Rok dwa tysiące trzynasty już od stycznia zaskakuje szeregiem zmian w przepisach. Już nie trzeba wymeldowywać się w jednym urzędzie, aby zameldować się w innym. Wszystkie procedury przeprowadzane będą w urzędzie, w którym będzie dokonywany meldunek. Zniknie także obowiązek zameldowania się na pobyt czasowy nie przekraczający trzech miesięcy. Łatwiej będzie także załatwić formalności związane z paszportem.
Jeżeli chodzi o e, zmiany dotyczące paszportów, wejdą one w życie siedemnastego stycznia i tak naprawdę w każdym e, województwie, bez względu na to, czy jesteśmy zameldowani e, w danym województwie, czy też nie, możemy złożyć wniosek u dowolnego wo- wojewody na terenie całego.
Szereg zmian dotyczyć będzie opłat i podatków. Od dwa tysiące trzynastego roku prawo do odliczania ulgi w zeznaniu rocznym zależeć będzie nie tylko od liczby posiadanych dzieci, ale od dochodów rodziców. Ulgę tracą małżonkowie, których roczny dochód przekroczy sto dwanaście tysięcy złotych i mających tylko jedno dziecko.
W przypadku dwojga dzieci ulga nie ulegnie zmianie. W przypadku posiadania trzeciego dziecka ulga będzie podwyższona o pięćdziesiąt procent i będzie wynosiła rocznie tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem złotych dwanaście groszy. Natomiast w przypadku czwartego i kolejnego dziecka ulga ulega zwiększeniu o sto procent i będzie wynosiła dwa tysiące dwieście dwadzieścia cztery złote dwanaście groszy.
Zmiany dotyczą także ulgi na internet.
Nie będą mogli już z niej korzystać od dwa tysiące trzynastego roku podatnicy, którzy korzystali z niej w latach dwa tysiące piąty do dwa tysiące jedenastego. Jeżeli ktoś pierwszy raz skorzysta z ulgi za dwa tysiące dwunasty rok, będzie mógł skorzystać jeszcze, jeszcze z niej za dwa tysiące trzynasty. Jeżeli ktoś pierwszy raz skorzysta z ulgi za dwa tysiące trzynasty rok, będzie mógł jeszcze skorzystać z niej za dwa tysiące czternasty rok.
Wchodząca w życie nowelizacja ustawy o P I T z dwa tysiące dwunastego roku zmieni zasady rozliczania się osób, które korzystają z pięćdziesięcioprocentowego zwrotu kosztów uzyskania przychodów ze względu na korzystanie lub przeniesienie praw autorskich.
Koszty te nie będą mogły przekroczyć jednej drugiej podstawy obliczenia podatku określonej w pierwszym przedziale skali podatkowej, czyli jednej drugiej kwoty osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem, a jest to roczny limit kosztów czterdzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt cztery złote.
Drobni przedsiębiorcy są zobligowani do wprowadzenia kasy fiskalnej, jeżeli w ciągu roku ich obroty przekroczą dwadzieścia tysięcy złotych. Od pierwszego stycznia podwyższona została wartość płacy minimalnej z tysiąca pięciuset na tysiąc sześćset złotych. To oznacza głównie wzrost kosztów pracodawców i osób rozpoczynających własną działalność gospodarczą. Przepisy uzależniają przyznanie zapomogi po urodzeniu dziecka od zarobków rodziców. Becikowe nie będzie przysługiwało, jeżeli dochód rodziny w przeliczeniu na osobę przekroczy kwotę tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa złote. Ojcowski urlop w tym roku wydłuża się do ośmiu tygodni. Co istotne, urlop tacierzyński nie będzie mógł się pokrywać z urlopem macierzyńskim. Ustawodawca przewidział także, że wszystkie stacje radiowe od piątej do dwudziestej czwartej są zobligowane nadawać tylko polską muzykę.
W przypadku Radia Hit właściwie no, ta ustawa nic nie zmienia, ponieważ my nadajemy dwadzieścia cztery godziny na dobę polską muzykę, mamy wiernych odbiorców, wiernych słuchaczy i uważam, że warto nadawać polską muzykę. Oczywiście ta ustawa ma na celu wyeliminowanie mm, nadawania przez praktyki, nadawania przez nadawców y, polskiej muzyki tylko i wyłącznie nocą. No i oczywiście też na pewno zmuszenie polskich wykonawców do tego, żeby coraz częściej nagrywali w języku polskim.
Od tego roku zaczęto także stopniowo przesuwać wiek emerytalny do sześćdziesięciu siedmiu lat i będzie on przedłużany co kwartał o jeden miesiąc. Warto także zapoznać się z przepisami wprowadzającymi nowe zasady egzaminu na prawo jazdy. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.